Halo Mirki, jak mnie słychać? Jak mnie słychać?
Ja muszę ze skina zmienić, pewnie dlatego mi nie idzie na najlepszego skina w tej grze.
<laughs> Doktora Szymona. No i dobra, wsiadam w czołg. Znaczy... Ty, ale...
Ale zobacz, jak Yahoo weźmie Sendence, to jesteśmy drużyna Sendence.
Sendence Team. Dawaj, Yachu.
Nie bądź pipa. No i wziął Borysa.
Yachu wziął Borysa dlatego, że pamiętaj, kupując cokolwiek na w EA App trzeba wpisać kod Yachu. Wtedy weźmie Sundance.
Yahoo. Sendence.
I masz minus 10 do umiejętności. Tu moździerz też jest mocny na tej mapie z czołgu.
Look out! Long range!
O Jezu, Helkę prawie trafiłem.
Marking threat!
To nie, za nisko. Nie. Och, kurczę.
Danger more!
Helka leci.
Wyliczyłem, wiem, a nasza ją ściga, więc nie trafiłem w pierwszym strzale, tylko żałuję. Goście.
Tak, są. Uważaj, bo to wybuchnie.
Jezu. Czołg jest też.
No jest.
O Jezu, trafiłem. Filar.
No strzelaj w tą cysternę. Ja pomogę ci.
Ja wysadzę. Proszę bardzo.
Gościu nad nami.
Try to get
Gościu nad nami, znaczy nade mną. Dostał. Typ jest za nami.
Soldier more!
Albo Szymon z nami jest.
Around 40 meters from your position.
Nie widzę czołgu. Jest, widzę, znaczy...
Nie widzę tam daleko.
Dostał. 28 mniej.
Myślałem, że moździerzem rozwalę.
Dostał. Nad nami. Lewa!
Plecy, plecy, plecy też chyba. Ale co to?
Ta.
O kurde. Jeden nie żyje, dobra, nice.
Zabity, drugi też.
To chyba jest w tym.
<laughs> Wyrwało go z butów.
W tym jest, tak, jest. W tym garażu. Jest przed nami technik.
Nie, no nie ma chyba, nie wiem.
I czołg jest. Zaznaczyłem ci.
Wiem. Przed nami typ może być.
Abramsikiem wyjedzie.
Puszczę skan.
Tak, dwóch nad nami. Nad nami jest.
Tak. Pobity. No, z moździerza go, Jaśko, no.
Tam moździerzy.
No.
Jest za nami.
Ta.
Lewa.
Nie, w budynku jest.
Tu jest w środku.
Jeszcze jeden konas. C4.
Nie mogę.
Macie go?
Nie, ja nie miałem żadnej.
Puściłem ten, skanowanie.
Jest, jest! W środku! Nice.
Mam, wysadziłem go. Już siadam do was.
Rakieta!
O Jezus, sorry.
No, typowy Szymon. Dwóch jest znowu. Przed nami!
W środku. 70 mniej ma.
I zabity.
Plecy! Za nami.
Czołg na środku, czołg na środku jest.
Dobra. Gościu za nami, hakuje!
Gościu ma blisko. Nie mogę, ja nic nie mogę zrobić. Chuje no.
Obiłem go.
Jest! Wal go tym moździerzem.
Zabity, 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 spokojnie.
Czołg 28 mniej.
Na strzała!
15. Nie rozwaliłem go.
Idę, Pawełku, pomóc Jaśkowi.
Czołg rozwalony.
Nice.
Oj, umarłem, to dużo, Paweł, uciekaj stąd.
Masz dwóch?
Dwóch zabiłem, ale przed nami jeszcze są.
Dużo, dużo tam jest.
Na jeden wracamy. Odbijać. Czołg rozwalony, bo go docisnąłem tam.
Dobra.
To odpuszczamy, a jeden łapiemy. Na stacji tankował coś.
W środku? Tutaj dwóch, dwóch, dwóch. Jest za tym zielonym. Z tą pułapką.
Ja tu jakieś zwłoki są chyba.
Po prawej stronie. Nie, tutaj był gościu po prawej stronie.
Zobaczę.
Dobra, już nie ma.
Wyszli od kontenerów, uwaga.
Helka też lata.
Dobra. Za mną gdzieś. Rakieta poszła.
Poszedł skan.
Osłaniaj.
Za nami jest.
Za nami, ja mam martwe pole.
Ojejku, przed nami jest.
Za tobą. Nie żyje jeden. Tutaj jestem blisko gdzieś. Nice. I Sundance coś wali.
Helka, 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 helka.
Plecy coś. Oj, oj, oj.
Nie widzę jej.
Prawie trafiłem.
Staram do niej.
Zaznaczone. Biega.
Ojajajajaj, to szybko chciałem. Nice, musiałem cofnąć. Dobra, poczekaj, poczekaj, no. Aj, aj, aj.
Na blisko jest walka.
Aj, aj, aj. O, dobra. Na blisko, no.
Walka blisko.
Medyk jest na blisko, no.
Marking enemy helo.
Aj, aj, aj. O. Co za fartuch z niej. No nie, no nie mogę. Miał liskę, to bym też nie trafił. Co, czekamy na nią, jak przyjedzie? Przyleci?
Tak.
O, zaraz atakujemy. Dobra, jak nie, to lecimy. A, jest za daleko. Noż kurczę.
Gość na blisko jest. Tego zniszczę.
Dobra. Helka znowu.
Enemy helo sighted.
O nie, ale strzelam jak patałach.
Jest przed nami jeszcze.
No nie, na jakich patałach strzelam.
Nice.
Dobra. Jadę do was, lecimy dalej. Lecimy na D1. Tu nie ma co. Helka się nawinie nam jeszcze.
No zobacz, jak mu fajnie lata.
Słaniajcie. No, za wysoko.
Nad nami jest ta helka.
Za wysoko jest na mnie. Noż kurczę, za szybko. O, teraz Szymon, daj skana, żebyśmy widzieli, czy ktoś idzie, albo obserwuj.
Już.
Nasza Helka ścigać będzie.
Poszedł skan.
Aj, nie umiem się strzelać. No, okej. Kurde. W końcu, kurwa!
Oj, a to
No!
One tap! One tap od pół
Po 5
ja myślę...
godziny!
minutach!
<laughs> W 5 minutach. Czołg przed nami.
Przed nami ziom.
A, chwilę.
Oj!
Puszczam skan.
Gość jest w wodzie.
W wodzie, w basenie.
Bity.
Czołg jest za budynkiem. Widać go kawałek teraz. Ja się do naszego podniosę.
Kurde.
Oj, tam strzelają.
To był błąd. Tam respa mają, to walą.
One of the infantry! Tango marked.
O kurde.
To lecimy na jakiś B1, co?
No, no, no.
Tak. Ten czołg uważaj, że to jest.
Ja cię kręcę. Ale jakoś tak chyba się uspokoiło, bo jak ja grałem, to albo bardzo szybko się... W zgliszczach.
Enemy soldier marked. 90 meters.
A, nie trafiłem go.
55 dostał. 78.
Dobra, idę ich wyczyścić.
50, 61.
Tam dwóch było.
Na blisko.
Danger on the map!
30.
One down. Jeszcze dojeżdżają dwóch!
Przed nami, przed dwóch, dwóch, dwóch.
Idę już.
There's one this way!
102, o jest!
A, tu gościu był obok nas.
Nie, z drugiej strony był.
Zabił mnie, kurczę, trzy hapsy.
Było nie wychodzić od nas, Szymon.
Tego się nie
No jak to nie chciałem was osłaniać?
No i co? Jeździmy dalej czołgiem?
Osłoniłem. No nie wiem, co wy robicie.
No właśnie.
Tylko na chwilę was zostawiłem.
Dobra, rozwalamy czołg na E1, dawajcie, szybko.
Ja chuj na moździerzu. Jakie jeden? Masz czołg?
Na E1, nie ich. Rozwalamy.
A jeden?
No, na E1.
A pysia. A, już się zrespiłem.
Nie no, czekaj.
To mam gościa, masz nad sobą.
No właśnie. No widzę.
Zabity.
Miny mam.
Helka mała leci.
Sanders. Ona nie ma tych... Dobra, dobiegam do ciebie, Szymon.
Okay.
Move out there to my marker! Tell me where to go.
Spróbujmy to ten E1 przejąć, co?
Zagłuszają mnie. Zabił mnie gościu na wprost.
Jeden na dachu jest.
Jeden tutaj blisko masz chałupę. Dwóch już do ciebie podbiega, Paweł.
Tak.
Ale tu parkour można robić.
Parkour. Nice. Dobre.
Launching grenade! Located a threat!
Wbijam się na to. Masz, Szymon, tam dwóch co najmniej koło siebie. One minus.
Ja też dwóch zabiłem.
Dwóch? Ja powiedziałem jednego.
Dobra, chodźcie na to B1, spróbujemy przeatakować.
Próbuję, tylko to otwarta przestrzeń. Przebiegają smokiem, Szymon. Uważaj, masz to na wprost. Też.
Próbuję do budynku.
W budynku jest nad tobą, ty.
A, u góry był.
Czemu? No wiem, no ale to nie był tylko medyk, tam gościu był na dole.
Medek gdzieś jest.
Powiedziałem, że przed tobą. Ty. To go sprzątnął na dole.
Gościu, gościu!
Zabiłeś?
Nie, jest tutaj.
Nie, na górze jest w budynku przede mną. Leży już.
Jeszcze tam jest. U góry.
Tam ich jest od groma, ty.
A, nie mam HP już.
Góra.
Okej, rzuciłem im tego. Ten z góry zdjęty.
Tak, dobra.
Tam jeszcze są, tam w budynku są na piętrze jak coś, więc... Teraz na dole.
Podnoszę Szymona.
Na budynku cały czas tam.
Zabiłem jednego.
Pod nami gdzieś. Pod nami. Dach, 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 dach.
Obiega!
Jednego mam na dachu.
Obiega was, obiega was! Bieg, do budynku bieg wam. Nice.
Tego zabiłem, ale tam jeszcze mam... Z tym budynku też się strzelaliśmy.
Na dachu, na budynku obok jest. Biegnę.
Dobra, Jaśko mnie podnosi. Tam jest gościu.
Wiem.
Tam to znaczy... A ja jestem dowódcą, dobra.
No tak, to już.
No. A jeden, wracamy na jeden. Schody.
Dobra, budynek
Paweł, bo gościa masz w budynku.
Dostał.
spenetrowany.
Co mówisz, Szymon?
Gościa masz w budynku.
Ja?
Tak, na górę mi wszedł samą, na górę samą.
Ta, na górze.
Ja czy Jachu?
Ja.
O, Jachu, Jachu. O Jezu, Sender. Zabiłeś go?
Pogowało się znowu, że nie mogę rozkazu dać.
Gdzie on, na dole, czy co?
Nie.
Szymon, koło ciebie gdzieś na ulicy jest typ.
Mhm. Czekaj, bo flasza dostałem.
A na jeden może byśmy wrócili, co?
Dobra, chodźcie.
Na jeden, tak?
Tak, tak.
Ja, no bo tam... No nie mogę dać, daję rozkaz i nic.
No to od róży wiatrów, od sku zrób.
Gościu mnie zabił na moich zwłokach.
I wróciło do tamtego.
Where do you need me?
Zabity jeszcze jeden. Borys jeszcze.
Ma gdzieś dwóch tam?
Jeden zabity i jeszcze Borys jest. Borys smołę dał.
Ja spróbuję najpierw Szymona podnieść.
Dobra, ja rzucam... Nejda, zaczepiam go.
Borys ma 4 HP.
Smołę dał, więc...
Nie mam amunicji, nie mam amunicji!
Pistolet.
Jest Borys.
Helka nad nami, no nasza, dobra. Biegnę do was.
Jest gościu.
Po co ja to robiłem?
Na tobie, czy co, Jachu?
Tak, przede mną, pode mną, znaczy no.
A mnie do.
Po tych murkach. Gościu obiega mnie, gdzieś tu biega. Dookoła.
Próbuję, dobra. Rzuciłem mu, czekajcie. Może zginę, ale może i nie.
Na moich trupach, na moich trupach.
A są goście na tobie?
No daily, no.
Biega tutaj. Dużo, no. Są. Ja leżę, mogą mnie znożować. Jeden zabity. Dwóch jeszcze! Dwóch jeszcze. Medyk na strzała, podnosi typa na moich zwłokach. Jeszcze jeden po prawej gdzieś.
Na mnie, na moim trupie też gość biega.
Jak Szymon dasz radę szybko podnieść, to...
Czekaj chwilę.
Zginie. Biegają tutaj generalnie. Jest gościu! W ścianie!
Plecy, plecy!
Dzięki, Jaśko.
Nice.
Plecy, plecy! Od C. Plecy mamy.
Goni mnie, no!
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Tu mam typa. Po niebieskich kontenerów. No zabili go, dobra. Trzeba sprawdzić tutaj, tu snajper się zrespił, więc trzeba zobaczyć, czy nie ma czegoś.
40 meters from my position. Requesting armor deployment.
Czołg!
O Jezus, nie zauważyłem go tak szybko, jak on nie zauważył.
Cofnął.
I have eyes on hostile tech, around 90 meters from your position.
Czołg ma.
Cofnął chyba. Teraz, ale próbują... A, Sirama.
Tango on my mark.
Zabity. Helka.
Za wysoko jest dla mnie.
Masz
<laughs> Jebła. <laughs> Szymon ją trafił, powiedzmy.
O helc.
Nice. Gościu przebiega!
Tango sighted.
Obity. Atakujemy punkt?
Skaner.
Dostał.
Nice.
Dwóch tam gdzieś na wprost.
Nice, brawo panowie. Piątka, shake hand.
No, wirtualną.
No. I pamiętajcie, z kodem Yachu macie... Nic nie macie, ale jesteście zadowoleni.
Lepsze życie.
Lepsze życie.
<laughs>
No. Och, się udało. <laughs> Człowiek z laboratorium.
No jak?